Witam, z tej strony Nero, a to jest pierwszy odcinek naszej nowej serii Zagrajmy w Knuckles Chaotix. Dokładnie tak, moi drodzy, czyli spin-off do serii Sonic the Hedgehog, w którym to głównym bohaterem jest Knuckles the Echidna oraz tytułowy Chaotix, składający się z Vectora, Charmiego, Mighty'ego, Espio i dwóch niepotrzebnych robotów. Dokładnie tak, moi drodzy. Żeby was nie skłamać, ja ten odcinek staram się już nagrać od poprzedniego tygodnia. Przez ostatni tydzień byłem chory i ogólnie działy się różne ujemuje dzikie węże. Nie powiem, rok 2023, przynajmniej jego początek nie jest dla mnie łaskawy, ale już w 90% jest dobrze, od czasu do czasu mogę pokasływać, za co od razu was przepraszam. Dokładnie tak, okej, to było ciekawe. <laughs> Dobra, tak, jak widzicie, mamy, moi drodzy, Chaotix, Knuckles the Echidna. Witamy na nowym poziomie w 32X świecie, tak? Ja już zrobiłem tam start, ja już chciałem przejść do grania gro. Like, come the fuck on. Dokładnie tak, moi drodzy, jak więc Scenario Quest lecimy. Jest to seria, którą ja już nagrywałem w trakcie drogi do Sonic Manii, ale teraz sobie odnawiamy, ponieważ, cóż, aby mieć benefity z 60 klatek, z lepszych proporcji ekranu i najprawdopodobniej z lepszego skilla, którego w tej chwili posiadam. Usuniemy sobie trzeci save, tak, i zaczynamy sobie ładnie, pięknie grańsko. Okej, i oto i jesteśmy Knucklesem, moi drodzy, tak się tutaj ładnie, pięknie to zaczyna. Param, param, pam, pa, parararararara. Te animacje są piękne, przysięgam. I muzyka też zresztą świetna. Okej, ej, jajko. Na niej? On tutaj, kurde, Espio. Kurde, tutaj uwięził pajac jeden, okej. Uratowany, for a win. To było szybkie. Ej, Metal Konik. <laughs> Nani? Kurde bela, no. <laughs> Się cieszą, kurde, obydwoje, pajace jebane. <laughs> Okej, i moi drodzy, mamy Practice Mode, który sobie przejdziemy, abyśmy wiedzieli co i jak. I muzyka jest tutaj świetna. I ja polecam wam ogólnie przejść, jak gracie po raz pierwszy w tą grę, ten samouczek, ponieważ on strasznie pomaga w ogarnięciu, o co tutaj chodzi. Widzicie, mamy tutaj taki tryb, który będzie z nami od początku do końca w grze, czyli tryb współpracy z jedna i druga postać razem sobą współpracuje, jest połączona pierścieniem. Dokładnie tak, czyli to taki można byłoby powiedzieć, ja na razie nic nie robię, gra na razie mnie uczy, bym powiedział taki prototyp Sonika Heroes. Dokładnie tak. Dobra. I teraz będziemy mieli kontrolę, prawda? Tak, mam kontrolę, kurde. Ładnie, pięknie tutaj możemy tak zrobić i dzięki czemu możemy się rozpędzić. To jest o niebo lepszy sposób na rozpędzenie się niż spin dash. Troszeczkę niczym w Sonicu CD, gdzie mieliśmy Super Peel Out i Spin Dash. To Spin Dash był osłabiony względem Super Peel Outa i tu jest bardzo podobnie. Za pomocą tych pierścieni możemy rozpędzić się bardziej. Ok, teraz nas uczy alternatywnego rozpędzania się, czyli w taki sposób, że o właśnie, takie coś. Odwrotnie po prostu i puszczamy się w odpowiednim momencie, dzięki czemu możemy się rozpędzić. Teraz nasza kolej. Okej, i puszczamy przy... A, o nie, dobrze puściłem, okej, bo czasami jak puszczę nie w odpowiednim momencie, tak jak gra by tego chciała, ale zadziała, to gra <laughs> będzie miała wygwizdane, bo nie zrobiłem tego tak, jak ona chciała. Okej, ale się udało ładnie, pięknie. Mówię, to są ruchy, które naprawdę mogą nam się bardzo przydać i plus muzyka jest tutaj świetna, wy słyszycie tą świetną muzykę? Okej, możemy chwycić naszego partnera i śwignąć nim w jakimkolwiek kierunku chcemy, dzięki czemu my również oczywiście pójdziemy do przodu, bo jesteśmy połączeni pierścieniami. Więc bierzemy sobie SPO i <laughs> nie zrobiłem tego tak fikuśnie jak gra, ale możemy zrobić to w taki właśnie sposób, możemy go tam pchnąć i możemy nim śwignąć. Okej, ładnie, pięknie. Dobra, lecimy dalej, moi drodzy. Co my tu będziemy mieli teraz, co? Okej, chwytamy sobie ładnie, pięknie partnera i rzucamy nim teraz do góry. Dokładnie tak, coś, co się również może bardzo często przydawać, jeśli chcemy się wspiąć gdzieś do góry. O właśnie, mi się ładnie, pięknie udało tutaj dostać się za pomocą SPO na wyższe higher groundsy, więc dokładnie tak, teraz się nie udało. Okej. I teraz będziemy mieli odwrotną sytuację, czyli My jesteśmy teraz na dole, że tak powiem, i dzięki naszemu partnerowi możemy wspiąć się w taki sposób do góry, może powiem w taki sposób. Nie do końca odwrotna sytuacja, ale you know what I mean, o właśnie, takie coś się wtedy odbywa, jak naciśniemy sobie dół i przycisk B bodajże według gry. U mnie to jest kwadrat, bo gram na padzie od PS4. Ok, w tej chwili jesteśmy w odwrotnej sytuacji, czyli my jesteśmy na górze, nasz partner jest na dole i również możemy w taki sposób wyjść z tego cało i przejść wyżej chociażby. Jest to dosyć ciekawy system, moim zdaniem bardzo underrated, jak cała gra zresztą, którą bardzo lubię i no. Pyk, ładnie, pięknie. Nie działa to zawsze perfekcyjnie, ale kurde, jest fun. I moi drodzy, o, Door into Summer sobie kurde pogrywa, lecimy. Pararam, param, pam, pam. Ciekawy ekran aktualnie. SPO tutaj zdobył w tej chwili power-upa, dzięki któremu jest większy. To jest aktualnie, są ciekawe power-upy, które występują i wyłącznie w Knuckles Chaotix, czyli ekrany powiększające lub zmniejszające. Ok, tutaj musimy wcisnąć razem przyciski naraz. Bardzo, bardzo fajne moim zdaniem takie mini łamigłówki, że tak powiem. Parara, parara, pa, pa, para, pa, pa. Jezu, muzyka jest taka magiczna. Sama gra również moim zdaniem. Bardzo śliczna jest, by the way. To jest pierwsza w ogóle gra 32-bitowa w serii, więc no, <laughs> szalone bym powiedział. Okej, o, dzięki SPO. Widzicie tutaj ładnie, pięknie. Mogliśmy się dzięki niemu wbić. Dokładnie tak. Okej. Gra ma ciekawą strukturę. Nie wiem, czy w ogóle są w tej grze loop to loop. Są, ale są rzadko. Ale za to poziomy najczęściej są stworzone w taki sposób, że mamy pół loop to loop z jednej strony poziomu i z drugiej strony poziomu. Z lewej i prawej. Najczęściej taki właśnie ma... Taką postać mają poziomy w tej grze, gdzie mamy po raz pierwszy w serii automatyczne sprężyny, jak ja to lubię nazywać, czyli sprężyny, na które nie trzeba wskakiwać, wystarczy do nich podejść, żeby zadziałały aktualnie, co jest bardzo ciekawe. Okej. <laughs> Okej, jak widzicie, czasami to potrafi działać tak, ale no, jak działa, to jest naprawdę bardzo fajnie, bardzo fajnie się tego wszystkiego używa. Okej, winda, ładnie, pięknie, w taki sposób. Okej, nice. Para, pa, pa, para, pa, pa. To jest dosłownie muzyka, której zawsze muszę się nasłuchać, jak zaczyna się lato. <laughs> Okej? Door into Summer, no coś pięknego. Sam tytuł powinien powiedzieć, dlaczego aktualnie słucham tej muzyki, poza tym, że jest świetna w tamtym okresie.
A z kolei zawsze jak kończy się lato, to uwielbiam posłuchać sobie End of the Summer z Sonica Runners, również bardzo świetny track. Okej, chyba nie tutaj wszedłem. <laughs> Tutaj trzeba iść, o właśnie. Level design potrafi być czasami dziwaczny, ale no cóż, jest zbudowany wokół właśnie temu systemowi partnerów, przez co on jest taki specyficzny po prostu, najnormalniej na świecie. Pa, pa, dobra, okej, ale SPO, weź się odwal. <laughs> Okej, i mamy, moi drodzy, <laughs> o pierścień, do którego SPO wskoczył, przez co pogram sobie SPO. Moi drodzy, Special Stage. W grze zdobywamy bodajże 6 Chaos Ringi. Chyba tu jest 6, a nie 7. I tak, te Special Stage to jest naprawdę wow, to jest coś. Gramy sobie w 3D i widzicie grafika jak na tamte czasy, że tak powiem, ryła czachę, nie powiem. No i zdobywamy Blue Sphery, co jest również bardzo ciekawe aktualnie. Dokładnie tak. Musimy zebrać ich w tej chwili 4 i mamy tutaj czas, mamy przepaście, więc musimy mieć się na baczności. Pierścienie dodawają nam czas. Dokładnie tak, więc warto je zbierać. No i na tym polegają aktualnie special stage w tej grze. Bardzo fajne. Naprawdę zawsze lubiłem te special stage. Im dalej w las, potrafią być naprawdę momentami trudne. Więc dokładnie tak. Cool! For a win. I teraz mamy kolejne 4 Blue Sphere. Zawsze mamy takie dwie rundy do przejścia, zanim otrzymamy Chaos Ring. To jest w ogóle właśnie też ciekawe, zdobywamy tutaj pierścienie chaosu, nie szmaragdy. To one ogólnie działają, te pierścienie tylko na tej wyspie, bodajże, że tak zostało wytłumaczone jakoś fabularnie, że one tylko tutaj i dlatego tak jest. <laughs> Więc no nie powiem, ciekawie. Ciekawie, ciekawie. Szmaragdy chaosu dostały bana na tą grę po prostu i zamiast tego są pierścienie, gdyby już ta gra nie kręciła się wokół pierścieni, tak, które trzymamy jako partnerzy. Oh well. <laughs> No śmiesznie, na pewno. Okej, nice. No i w taki oto i sposób, moi drodzy, otrzymujemy pierwszy Chaos Ring, który wygląda jak zwykły pierścień, tylko po prostu większy. Dokładnie tak, dokładnie tak. For a win. No i tutaj, moi drodzy, mamy monit wyboru postaci <laughs> Vector, jak się buja tej świetnej muzyki. I tutaj, moi drodzy, skończymy dzisiejszy odcinek. Dokładnie tak, w dzisiejszym odcinku przeszliśmy sobie Practice Mode oraz Isolated Island Zone.
Dokładnie tak. Odcinki będą wyglądać tak, że będę zawsze puszczał dwa poziomy na odcinek i ten practice mode traktuję jako poziom, więc dwa już dzisiaj, że tak powiem, są w tym odcinku. Dokładnie tak. I co odcinek będę zmieniał postać, jaką będę grał. Jako że pograliśmy sobie Knucklesem już, no to w następnym odcinku, moi drodzy, będziemy się widzieć jako Mighty i dobierzemy sobie partnera również w następnym odcinku, tak więc dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie tegoż odcinka. Mam nadzieję, że on się wam podobał i do zobaczenia do następnych odcinków. See ya!